Witam, z tej strony Norbert, czyli fan akwarystyki Jasło. Dzisiaj chciałem Wam opowiedzieć o moim akwarium z endlerkami. Akwarium już ma niecałe 3 miesiące. Jest po kilku przecinkach, także roślinki rosną super w tym akwarium. No co tydzień to muszę praktycznie wycinać. Wiadomo, ono nie jest wysokie, ale tego dużego Henka to muszę ciąć równo, prawie 1/3 tego, co jest. Zresztą tak jak widzicie. W akwarium co się znajduje to endlerki, glonojady, krewetki i ślimaki. Także to jest cała obsada tego akwarium. Tak jak widzicie, udało mi się wyhodować kilka rodzajów gupika endlerka. O, widzicie, tutaj nawet są takie żółte te endlerki tygrysie, także to już jest moja hodowla. Właśnie teraz robiłem podmiankę wody, to przecinkę, wszystko i wyłapałem sobie z tego akwarium takiego, co tam sobie hoduję. Także 5 takich tygrysich endlerków. Moim zdaniem to chyba najfajniejsze tutaj z tego. Jest też 5 też mojej hodowli, też takich różowych. O, widzicie tutaj na przykład po prawej stronie takiego jednego. Takie z tymi dwoma mieczami też bardzo fajnie się prezentują. No i te, które miałem zamienione od kolegi, także to są te właśnie jego. Te 5 tygrysów to jest moja hodowla, 5 tych takich różowych to też jest moja hodowla, także próbuję to jakoś pomieszać pomalutku tą krew, aby nie było to takie jednolite, ta hodowla tego endlerka, tylko aby się mieszały, aby rosły takie zdrowe. Także myślę, że udaje mi się to w miarę, bo tak jak sami widzicie, prezentują się fajnie, wszystko rośnie tak jak trzeba. O, tutaj na przykład widzicie krewetki, nie wiem co to nawet za krewetki, tutaj na środku taka jest, tu jest ich coś około 15, ale to chyba red cherry, jak ktoś wie, no to proszę tam napisać, bo ja to na tych krewetkach to się nie znam, także o, tutaj widzicie właśnie tego pomarańczowego, tego dwumiecza taki Na środek właśnie tam popłynął. No one też są super. O i tutaj te tygrysie takie właśnie, te kropki takie żółte. No super się prezentuje. Wiadomo, tu nie oddaję tak tego tak jak powinno, bo to nie mam takiej dobrej jakości to nagranie, także nie widać tego w pełni, jak te endlerki się prezentują. Ale uwierzcie mi, są naprawdę, jak ktoś ma ochotę sobie kupić endlerki, to te tygrysie naprawdę są super. No i co poza tym? Wycinka. Totalnie prawie wyciąłem wszystkie te duże rośliny. Wyleciały te takie większe, co już dochodziły pod taflę wody, także zrobiłem taką konkretną przycinkę. Tutaj widzicie w rogu tam za filtrem pelia właśnie mi się opuściła, rośnie, zaczyna rosnąć super. Wiadomo, trzeba było czekać kilka dni, prawie 30 dni, ale pomału, pomału już ten cały róg zarasta. No i tutaj jeszcze na kamieniu, żebym sobie obsadził taki mech, będę widział, jak on się będzie sprawował, bo jakimś cudem w tej peli pewnie się jakiś zaplątał, no i tak pomału odrastał, odrastał, no i to teraz przy tej podmiance wyczyściłem całkiem tą pelię z tego mchu i dałem na kamień, także myślę, że teraz będzie ok. Co poza tym? Gubiczki kocą się tak jak należy, tych endlerków jest coraz więcej, także myślę, że gubiczki to są te właśnie od tego kolegi, którym się wymieniłem, a no i te samczyki, te takie dwumiecze czarno-czerwone, a moje to są właśnie te teraz już 5 różowych i 5 tygrysów wpadło, także myślę, że teraz już będzie ta krew zmieszana, może się pomieszają, może jeszcze wyjdą jakieś inne kolory, bo czym kolorowiej, to tym lepiej moim zdaniem. Nie tak, żeby mieć jeden ciąg jakiś tam, wiadomo, są hodowcy takie, ale to trzeba mieć już warunki, aby to oddzielić. Ja takich warunków nie mam, także wrzuciłem to wszystko do jednego. Kilka stąd gubików wyłowiłem, żeby nie było ich za dużo, także poszły do tego dużego akwarium, tam sobie też dają radę. No i samiczki stąd wyłowiłem, też wrzuciłem tam do rozrodu z tymi, bo tam jeszcze mam takie ładne, takie rzeczywiście rozrodcze te samczyki, także one tam sobie pływają w tym akwarium, z tym narybkiem i tam właśnie z tego wyławiam takie co fajniejsze okazy, to i wrzucam, tak jak na przykład tutaj teraz wrzuciłem 3 te różowe i wcześniej 2, czyli razem 5, no i 5 tych tygrysich. Także myślę, że prezentuje się fajnie, będziemy widzieć, jak to dalej będzie się prezentować.
No i tak jak widzicie, akwarium ma 30 dni po totalnej przecince, po podmiance. Mieczyków, gubików coraz więcej, tych endlerków, tak jak sami możecie zauważyć, tych młodych jest bardzo dużo. No i pewnie tyle o tym akwarium, bo co można więcej mówić o tych endlerkach. Jak na razie wszystko ok. Także dziękuję wszystkim tym, którzy wchodzą na mój kanał, subskrybują, komentują, zostawiają łapki. Jest to miłe. Bardzo się cieszę, że właśnie mam taką widownię. No i pewnie tyle. Z tej strony Norbert, czyli fan akwarystyki Jasło. No i do następnego odcinka. Cześć!